Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Kolejny odcinek serii Logomocji i dzisiaj zajmiemy się nowym tematem, tematem tworzenia nowych żółwi. Bo jak widzicie, domyślnie mam tu jednego żółwia. Moglibyśmy poznać jego dane personalne, czyli kim on jest. Dwa razy na niego klikając nie działa, ale tutaj otwierając okno pamięci, rozwijając S jeden możemy tego żółwia odnaleźć. I teraz klikając dwa razy możemy dowiedzieć się, kim ten żółw jest, jaką ma postać, jaką ma obec-, obecnie opcje mm, włączone, czy są po nim jakieś zmienne, y, procedury i jego przede wszystkim nazwa. Dobra. Dajmy mu towarzyszu na razie ręcznie, dołóżmy towarzyszu w ten sposób. Tutaj klikamy na skrót i pojawiają się nowe, nowe żółwie. Jak widzicie, tutaj liczba nowych żółwi jest cały czas aktywna i się zwiększa. No dobra, ale w ten sposób nie możemy chociażby kontrolować ich nazwy, tak? Czyli zmiany, kiedy takie się dokonują, bo dokonują się automatycznie. Dlatego ja proponuję te niepotrzebne nam żółwie sobie usunąć i spróbować sobie zrobić nowego żółwia w inny sposób, za pomocą komendy. A tą komendą będzie komenda nowy żółw. I teraz tak. Tutaj damy mu na imię Jan, a tu damy pozycję sto, sto. Jak widzicie, Jan powstał, ale Jan jakimś cudem jest niewidoczny. Pytanie teraz, czy komendą P Z uda mi się go uaktywnić? Uda mi się Jana uaktywnić. No dobrze, to Janowi dodajmy jeszcze komendę inną, znaczy dodajmy jeszcze kolejnego jego towarzysza, dajmy z kolei Grześka. Grzesiek będzie miał taką pozycję. I zobaczcie, Grzesiek z kolei, zobaczymy, czy Grzesiek nam się pojawi. Grzesiek nam się w tym momencie nie pojawił. Musimy nauczyć się, jak sterować żółwiami w tym momencie, tak? Czyli musimy dać informację. Słuchaj, Grzesiek, tak? Czyli musimy do niego się zwrócić bezpośrednio. I teraz Grzesiek nas słucha. Jak wpiszemy P Z, to kolejny żółw się pojawił. Dajmy sobie jeszcze kolejnych towarzyszy. Niech będzie to Franek i niech będzie to jeszcze Kazik.
Chłopaki już są, ale jeszcze ich nie widać. Zastosuję teraz komendę słuchaj, ale zamiast wymieniać, zamiast wymieniać pojedynczo, to wywołam kilku. Słuchaj. Franek, Kazik. Zapisując w ten sposób w nawiasie, w nawiasie kwadratowym i teraz oni obydwaj będą mnie słuchać. P Z. Jak widzicie, chłopaki się pojawili. No dobra. Ale czy za każdym razem, jeżeli miałbym, powiedzmy, nie wiem, dwadzieścia żółwi, musiałbym każdego z osobna wymieniać? No nie muszę. Mogę to zrobić za pomocą, mogę, słuchaj, wpisać wszystkie. Wtedy każdy z nich się uaktywnia. I teraz na przykład mogę im kazać zrobić kwadrat. Jak widzicie, każdy z nich zrobił elegancko kwadraty. No dobra. Umiemy żółwiami sterować. Wiemy, jak kazać ruszać pojedynczymi kilkoma żółwiami, nie wszystkimi. To może jeszcze nauczmy się dzisiaj, jak takiego żółwia usuwać. Od tego jest komenda usuń obiekt. Dawno to był usuń, żół-, usuń żółwia, teraz obecnie jest usuń obiekt. No i obiekt musi mieć jakąś nazwę, tak? Na przykład usuniemy Jana. Papa Janie, Jan się usunął, Jana już nie ma. Możemy także usunąć kilka obiektów, zapisując to w ten sposób. Teraz został nam Franek, Kazik. Jak widzicie, chłopaki też, też się już usunęli. No dobra. Udało nam się usunąć. Udało nam się stworzyć żółwia. Nauczyliśmy się sterować żółwiami. I oczywiście pojawił się głupi komunikat, który nie chciałem, żeby, żeby się pojawiał. Ale to, to, to klasyka. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko lekcja Wam się podobała. A, jeszcze jedna rzecz. Zwróćcie uwagę, że jak zwracamy się do pojedynczej, pojedynczego elementu, to piszemy z cudzysłowiem, a jak robimy yy, do kilku elementów, to, to robimy w nawiasie. To się nazywa słowo, a to się nazywa lista. Troszkę więcej o tym powiem przy okazji innej lekcji, tutaj chciałem to tylko zaznaczyć. Także jeżeli zwracamy się do, do, do pojedynczego obiektu, to używamy słowa, a konkretnego, a jeżeli do kilku korzystamy z listy. I tak zapisuje się listę za pomocą nawiasu kwadratowego. Dobra, teraz na pewno jest wszystko to, co chciałem już na tej lekcji powiedzieć. Mam nadzieję, że się lekcja Wam podobała, coś nowego, nieznanego dla Was się pojawiło i mam nadzieję, że było sympatycznie. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, zapraszam do subskrybowania.